Rezygnacja tak naprawdę dwóch firm komercyjnych, bo nie tylko tej firmy, która jeździła z Zakroczymia przez Nowy Dwór do Warszawy, ale również innej firmy mniejszej, która jeździła z Wojszczyc przez Wymysły do Nowego Dworu, no spowodowała ogromny problem. Nie sądziłem, że stanie się to w trakcie roku, ale się stało. W związku z powyższym podjąłem decyzję, że usprawnimy naszą komunikację. Dołożymy kursów, tworząc nową, kolejną, trzecią linię, przyspieszoną ze strony Smoszewa, która będzie jechała trasą krajową, przejeżdżała przez Zakroczym i jechała do Nowego Dworu. Co godzina bus, średnio oczywiście, spod urzędu do Nowego Dworu i tak samo w drugą stronę. Z 800 tysięcy, które dzisiaj wydajemy, będziemy wydawali 1,5 miliona, bo uważam, że inwestycja w komunikację jest ważniejszą inwestycją niż, może nie chcę wymieniać, bo ktoś pomyśli, o, tu drogi nie chcę zrobić, czy tam, ale to jest bardzo ważna rzecz. Kosztem jakiejś jednej inwestycji w roku, mniejszej, trzeba inwestować w komunikację. Ja wiem, że ludzie się przyzwyczaili, że wsiądą w jeden środek transportu, do autokaru, do busa i pojadą do Warszawy. Jeśli to się zmieni, muszą się przenieść do PKP i sobie poradzić, ale my zapewnimy częsty dojazd do Nowego Dworu, do PKP. Powiem nawet do takiego stopnia, że układamy rozkłady wespół z przewoźnikiem pod pociągi. Przyszli do mnie mieszkańcy, my nie mamy jak na 6 rano dojechać do Warszawy. Nie mamy, po prostu nie mamy. Ja mówię, okej, co trzeba zrobić? Jest taki bus 4:30 od strony miejscowości Czarna, który dojeżdża pod urząd, zatrzymuje się i czeka, żeby wrócić na Czarną. Wydłużamy to do Nowego Dworu. Oczywiście to jest też decyzja przewoźnika, bo od granicy gminy to już jest komercja i bilety, ale robimy to. I robimy to w takich odstępach czasowych, żeby na dzień dzisiejszy bodajże na 5:07 ludzie przesiedli się do PKP. Więc staramy się to zrobić z głową, podejść merytorycznie do problemu i tak to usprawnić, żeby wszyscy byli zadowoleni. Pewnie nie wszyscy będą, ale powiem tak, patrząc na rozkład i na tę komunikację, którą planujemy od 1 stycznia, no wychodzimy naprzeciw oczekiwaniom chyba wszystkim. A jeżeli się nie da do Warszawy dojechać jednym środkiem, no trzeba się po prostu przesiąść.